No trochę się coś tam poprzewracało, trudno, może się coś zbiło nawet. Wszyscy noszą, ja też noszę, Jun rozładowuje traka. Tak, rozładowujemy, wszyscy nosimy. O, jeszcze właśnie. Przepatrzeć, ktoś tu musi kierować tym całym interesem, żebym nie spojrzał, by nie ja. Ja też coś wezmę. Take, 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 take. O, for you.
For me?
No, dobra, okej. Musi być jakaś ranga zasiadania. Tu będzie biuro prezesa. Nikt nie ma wstępu. Tu dla znajomych loża. Tutaj chińskie, a reszta na zewnątrz. Piłkarzyki mogą stanąć tu. A tutaj zrobimy później VIP room, nie? Osobny VIP room będzie. Słuchajcie, przyjechałem na chińskie magazyny. Kurczaki hoduję na magazynie. Tam jeszcze jakiś pies na nas czeka. Mieszka w taczce. Kurczę, biuro, tam mieszkanie. Widać i czuć. Magazyn. Fajnie, fajnie. Widać, że to wszystko ma jakąś swoją wartość. Ma wartość historyczną, nie? W ogóle do miasta, jeżeli chodzi o dzielnicę plażową. Jeżeli chodzi o dzielnicę plażową, to to jest droga wjazdowa, nie? No zobaczymy, jak to będzie. Stroje też się wyrabia. Z dnia na dzień widać zmiany na plus. And the glass you put here.
I know.
She knows.
No.
Ale się dziewczyna narobi. Sam się zlew, nie odbija się ten korek. Trzeba to naprawić albo zadzwonić po...
Zadzwoń po June.
Nie mam reduktora i wężyków. June przyjedzie, niech ogarną. A, June! We don't have the reduktor. We need to connect this. Co tam, Krzychu?
Kawa się znalazła, ziarno piękne. A młynek trzeba.
Wiesz co, ja bym chciał, żebyś nie A nie, nie rozbijesz tego kamienia czasem, nie?
Nie, nie, no, delikatnie.
No.
ជីនេះសំណាងហើយណាព្រោះរូបថ្លៃបងបានរូបស្រីធ្វើជាសង្សារព្រោះអូនចាំងណែ តែអូនសន្យាធ្វើខ្លួនឲ្យគ្នា។